Kochani, Elblążanie, czy ktoś z was widział już króla mędrca, który zmierza do Elbląga? Widzieliście już ich, bo oni są w drodze. Z tego co wiem, dotarło do nas, że im nawet konie padły. Tyle tysięcy kilometrów konie nie wytrzymują. Ale oni są wytrwale, gdzieś tutaj zmierzają. Już niedługo dotrą. Ale zanim to nastąpi, kochani, mamy jeszcze chwilkę czasu do oficjalnego rozpoczęcia. Dostajecie, kochani, złote baloniki. Puścimy je na konkretny, znany już nam sygnał, żeby one wraz z naszą modlitwą, z naszymi intencjami poleciały. Ufam, że jeszcze na ten czas się słoneczko pojawi, ale to zobaczymy. Matka Boża ma nam dzisiaj to załatwić. Tam takie małe są, małe prześwity, to chyba coś będzie. Kochani, ale za chwilkę tutaj przed nami najwspanialsze, najdzielniejsze, najwytrwalsze dzieci z niepublicznego katolickiego przedszkola Franciszki Siedlickiej. Oklaski! Tylko uwaga, nie puszczać balonów. No tak, tak. No i zobaczcie, jak one pięknie wyglądają i one dla nas zaśpiewają.
Dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Stajemy się, chodź, stajemy się, Pana Syna rodzi. Przecież on klucze ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Wspaniale, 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 słuchajcie, to są nasze perełki niepubliczne, katolickie przedszkole błogosławionej Franciszki Siedlickiej. Jeszcze zaśpiewają, ale w międzyczasie, słuchajcie, Święty Mikołaj, patron naszego miasta się pojawił. Słuchajcie, kochane dzieci, później będzie można coś tam na pewno u niego dostać. Otrzymujemy korony, otrzymujemy baloniki, pamiętamy, czekamy na nasz sygnał, żeby je później puścić, ale jeszcze, jeszcze dzieci zaś nam zaśpiewają.
I królowie, skąd się tu przyszli? Od dalekich kraj, my za gwiazdą przyszli, by zobaczyć maleńkiego Jezusa Narodzonego. Tu wstajecie wiernej, tu wstajecie wiernej, by zobaczyć maleńkiego Jezusa Narodzonego. Tu wstajecie wiernej, tu wstajecie wiernej. Niesie niebo, by mu dać ochotą i mnie i kadzidło, srebrze i to złoto. By dziecina się cieszyła i nas pobłogosławiła. Tu wstajecie biednej, tu wstajecie biednej. Dziecina się cieszyła i nas pobłogosławiła. Tu wstajecie biednej, tu wstajecie biednej.
No to jeszcze brawo, oczywiście brawo dla naszych artystów. Oni tutaj wytrwale w zimnie stoją, ale pięknie nam tutaj służą.
Dziękujemy. Ze świata monarchowie, gdzieś wiedzą życie, powiedzcie nam trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Ono w głowie nie ma tronu i bera nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Gdy świata moc okrutna, dziecię prześladuje, po co jest to smutna, Herod pisekuje. Oj, podatków nie ostrasza i Betlejem cieszy, a proroctwo im ogłasza, nadzieją się cieszą. Maryją stają z wołem, niosą Panu dary.
Z Jezusem biją czołem, składają ofiary. Szczęśliwi królowie, któż wam nie zazdrości. Każdy dalek do powie, pałają z miłości.
Brawo artystom! Niepubliczne katolickie przedszkole błogosławionej Franciszki Siedlisk. Ukłonić się ładnie artyści do nas? Pięknie, wspaniale. To są dzieciaczki. Ach, uśmiechnięte. Kochani, kochani, królowie gdzieś się już kręcą, już dotarli. Słuchajcie, ale naprawdę wydarzyło się coś niesamowitego. Oni, tyle tysięcy, czasami kilometrów, ich rumaki padły, wyobraźcie sobie. Chyba z zimna, chyba z gorąca. I królowie pieszo dotarli do nas, ale są. Musimy przećwiczyć jeszcze pewne hasło. Uwaga, uwaga, kochani. Hasło, które będzie nam towarzyszyło. To jest takie. Do Betlejem, jak krzyczę, a wy mówicie, wyruszamy. Ja mówię dalej, Jezusowi, a wy mówicie, serce damy. Słyszeliście? To uwaga, próbujemy. Do Betlejem. Jezusowi. No dobrze, no 3 z plusem, ale idziemy jeszcze raz. Uwaga, trzymamy balony, żeby nie uciekały, one będą nam potrzebne, bo te nasze intencje z balonikami, żeby poszły w odpowiednim momencie. Uwaga, uwaga, kochani. Do Betlejem! Jezusowi! Serce damy, dobrze, no to jest lepiej, 4 z minusem, kochani, ale ja rozumiem, <laughs> będzie jeszcze wspanialej. Kochani, gromadzimy się coraz więcej, wiecie, z różnych zakątków przychodzimy, zbliża się już godzina 13. Matko Boża, słoneczko by nam się jeszcze przydało. Słuchajcie, no mam nadzieję, że Matka Boża to jeszcze to zrobi, jakąś niespodziankę. Dzisiaj pierwsza sobota miesiąca również. Jak się w ogóle czujecie, dobrze? Uśmiechnęliście się do siebie nawzajem, teraz sąsiadowi powiedzcie, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, sąsiadko, sąsiedzie, nie znam ciebie, ale lubię ciebie. No właśnie, słuchajcie, wiecie, tej życzliwości, dobroci nam jeszcze dzisiaj bardziej potrzeba niż kiedykolwiek i próbujemy budować, jak to Jan Paweł II, cywilizację miłości. Kochani, a tutaj z tej strony naszej estrady strażacy, OSP Krzesk, może oklaski dla nich, specjalnie przyjeżdżają spod Elbląga, żeby z nami tutaj być, nam to towarzyszyć. Ich wielkie, wspaniałe auto również towarzyszy. To są mężczyźni gotowi zawsze pomagać nam pragnący. No, tutaj się nie zrymowało, ale są.
Słuchajcie, zimno nie jest. Pamiętajcie, rozgrzejemy się, będzie ciepła herbata, cierpliwie czekamy. Herod się denerwuje, bo też marznie, ale wiemy, jak skończy. No cóż, taki jego los. Korony mamy, balony mamy. Kochani, prośba taka, jak zaraz będziemy wyruszali, żebyśmy pilnowali szyku, pilnowali porządku, chodzi o takie nasze bezpieczeństwo. W kamizelkach są ludzie porządkowi, mężczyźni Boga, wojownicy Maryi. Oni będą tam pomagać, żeby wszystko sprawnie się układało. Są również jeszcze inne służby. Słuchajmy, bądźmy posłuszni. Wszystko będzie dobrze, bezpiecznie dotrzemy do celu. Się rozglądam, czy królowie, godzina czy już nie wybiła. No trzeba zaczynać, trzeba zaczynać. To jeszcze tylko okrzyk, słuchajcie, powtórzymy, co by inni już wiedzieli. Do Betlejem! Jezusowi! Bardzo dobrze. Czy już gotowi artyści nasi są? Dobrze, to kochani, uwaga, uwaga, zaczynamy!
Nowy rok bierze, w jasełkach leży.
A kto? Kto?
Dzieciątko małe, dajcie mu chwałę na ziemi. To fragment znanej kolendy Nowy Rok bierze i hasło Orszaku Trzech Króli 2024, które brzmi właśnie w jasełkach leży i nawiązuje do tekstu tej tradycyjnej polskiej kolendy, ale jest ono związane również z jubileuszem powstania pierwszej bożonarodzeniowej szopki, którą 800 lat temu, 24 grudnia 1223 roku, zorganizował w Greccio święty Franciszek z Asyżu.
Więc zaśpiewajmy razem tą kolendę, przynajmniej jedną zwrotkę chyba wszyscy pamiętamy. Nowy rok bierze, w jasełkach leży, a kto, kto? Dzieciątko małe, dajcie mu chwałę na ziemi. Dzieciątko małe, dajcie mu chwałę na ziemi. Znamy drugą zwrotkę? Spróbujmy. Leży dzieciątko jako jagniątko, a gdzie, gdzie? W Betlejem mieście, tam się pospieszcie znajdziecie. W Betlejem mieście, tam się pospieszcie znajdziecie.
Dzisiaj po raz kolejny opowiemy historię narodzenia Jezusa. Nie jest to historia, która była kiedyś i którą tylko przypominamy. Jest to historia wciąż nowa i żywa, odbywająca się tu i teraz. W każdej chwili naszego życia przychodzi do nas Bóg i przyjmuje ludzkie ciało.
Nie szuka pięknego pałacu, tylko tego, co mamy w tej chwili do zaoferowania. Szuka nas samych, takich, jacy jesteśmy. Niczym się nie brzydzi. Wystarczy mu uboga stajenka naszych serc, by się na nowo narodzić i odmienić nasze życie.
Musimy tylko uwierzyć, że wszystko, co nas spotyka w chwili obecnej, wypływa z Jego miłości i prowadzi ku zbawieniu.
Zatem zaczynamy. Dawno, dawno temu, za górami, za lasami.
Chwila, chwila, moment, co ty pleciesz? Toć nie bajkę dzisiaj gramy, tylko fakty przedstawiamy. Owszem, było to dość dawno, lat już 2000 przeszło, gdy Maryja, młoda panna, za mąż za Józefa wyszła.
Tak, tak. I za Bożą sprawą, w mocy Ducha Najświętszego, poczęła się spodziewać swego syna pierworodnego, lecz nie dano jej spokojnie z mężem czekać na Mesjasza, bowiem August, Cezar Rzymu, na spis wszystkich pozapraszał.
Dumny Cezar chce wiedzieć, ilu podwładnych ma w swoim państwie. Rozsyła więc gońców na wszystkie jego krańce, by rozkaz cesarski zanieśli. Oto wieści o tym w miasteczku Nazaret ogłaszają ludowi.
To edykt naszego Cezara Augusta. Niech go odczytają twe szlachetne usta.
Rozporządzenie Cezara Augusta dla mieszkańców Judei. W związku z prowadzonym spisem ludności nakazujemy wszystkim Judejczykom pozostanie na swej własnej roli lub w miejscu zamieszkania do czasu zapisu. Tych zaś mieszkańców Judei, którzy z jakiejkolwiek przyczyny znaleźli się poza swym miejscem zamieszkania, informujemy, iż jest wolą naszą, aby powrócili do domu urodzenia i w miejscu tym pozostali tak długo, aż zostaną spisani. Słyszeliście, co edykt głosi. Ruszajcie co rychlej, jako nakazano, aby dać się zapisać, najlepiej dzisiaj albo jutro rano.
W ten oto sposób, kto żyw w państwie, do rodowych swoich grodów spieszył, by zapisać siebie wraz z rodziną i uniknąć konsekwencji, w tym żołnierskich interwencji.
Cóż było robić? I nasza para daleką drogę ruszyć musiała. Stan Maryi był poważny, ale Józef był odważny. Wzięli osła, trochę strawy i ruszyli bez obawy, bo Bóg złożył obietnicę, że ochroni tę dziewicę.
Józefie drogi, puchną mi nogi. Pomożesz wdrapać się na osła, bym do Betlejemu doszła?
Pomogę ci, Mario miła. Nie chcę, byś tu urodziła. Do Betlejem długa droga, lecz w opiece myśmy Boga.
Jesteśmy radzi, że Pan nas prowadzi.
Tymczasem w dalekiej wschodniej krainie trzej mędrcy badali grube starożytne zwoje. Od dawna się przyjaźnili i raz na rok zbierali się razem u jednego z nich. Według wcześniejszego ustalenia, by podzielić się mądrością, którą zdobyli w minionym roku, przedyskutować i podsumować zdobytą wiedzę, porozmawiać o mądrych i pożytecznych rzeczach oraz po prostu pobyć ze sobą.
Tyle lat spędziliśmy studiując te wszystkie mądre księgi, próbując odnaleźć prawdziwą mądrość, a wciąż błądzimy w ciemnościach niewiedzy.
Kto nie szuka mądrości, nigdy jej nie znajdzie.
Jak pojąć, że już ją osiągnąłem? Co to jest mądrość?
Tu kryje się tajemnica. Nic na tym świecie nie jest bez sensu. Ten, kto go stworzył, pewnie zna prawdę.
Czyli żeby odnaleźć prawdę, trzeba odnaleźć tego, który stworzył świat. On jest prawdą.
A skoro dał życie wszystkiemu, co nas otacza, jest życiem, prawdą i życiem.
Więc gdzie go mamy szukać?
Powinien nam zostawić jakąś wskazówkę. Zbadajmy jeszcze raz te zwoje. Może tam coś odnajdziemy. To coś, co doprowadzi nas do niego.
Chodźmy do biblioteki. Jest tam jeszcze kilka ksiąg, których nie przepatrzyliśmy. Czuję, że jesteśmy na właściwej drodze.
Drodze ku życiu, które się nie kończy.
Które jest prawdziwe.
W grubych księgach szukali, w niebo spoglądali, aż na koniec każdy ze świtą w podróż się wybrali. Drogę im wyznaczał blask gwiazdy ognistej, mieli pasję w oczach, serca mieli czyste.
Cel wędrówki szlachetny i czyste zamiary. Pokłon oddać królowi, co się właśnie narodził i przez proroków był zapowiadany. A że to władca świata i pan nad pany, wypadało hołd złożyć, ofiarować dary. Więc poszli.
Królowie ujrzeli jego gwiazdę na wschodzie i wyruszyli mu na spotkanie. A my będziemy tak stali?
Ruszamy za nimi w drogę. Pójdźmy wszyscy do stajenki.
Znajdziemy odpowiedź na pytanie, gdzie jest nowonarodzony król żydowski.
Gwiazda nam wskaże Jezusowe imię, które niesie pokój i radość rodzinie. Pójdźmy za gwiazdą, niech nas wszystkich prowadzi gwiazda.
Pójdziemy za gwiazdą, niech nas wszystkich prowadzi gwiazda.
Dokładnie, już gwiazda się ustawiła na początku, kochani. Musimy ustalić szyk, ale zaraz. Do Betlejem! Kochani. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Kochani, do Betlejem! Jezusowi! Serce damy. Uwaga, jeszcze raz, bo to trzeba powtórzyć. Do Betlejem! Jezusowi! Kochani, tak będzie. Zaraz, kochani, już nasi strażacy ustawiają. Zaraz będzie hasło wypuszczenia naszych baloników. Jeszcze czekamy, pamiętamy, wzbudźmy nasze intencje. Niech one lecą z naszymi sercami. Ale jeszcze nie teraz, nie, jeszcze nie. Będzie hasło, no wszyscy razem muszą pójść. Kochani, czekamy, czekamy. Pamiętamy, że musimy pilnować porządku. Królowie się już ustawili na początku, kucyki idą na początku, gwiazda prowadzi i później, kochani, pilnujemy się według nagłośnienia naszego. No dobra. To uwaga, kochani, nasi strażacy gotowi? To na 3, 4, uwaga, 3, 4.